Toruńskie służby oczyszczania miasta wygrały walkę z marznącym deszczem. Większość ulic miała czarną i bezpieczną nawierzchnię. Za to rano dużym problemem dla kierowców był lód osadzający się w czasie jazdy na szybach samochodów.
Pracuje w ciągłości 16 pługosolarek, 5 ciągników z solarkami na ulicach naszego miasta. Wysypaliśmy do tej pory 200 ton soli, 14 ton chlorku wapnia oraz 60 ton piasku. Włączyliśmy do akcji chlorek wapnia ze względu na niskie temperatury i padający deszcz. To jest środek, który doprowadza do tego, że w bardzo szybkim czasie marznący deszcz jest rozpuszczany na jezdniach.
Toruńscy kierowcy mówią, że mimo marznącego deszczu po mieście jeździło się nie najgorzej.
Jest ciężko, ale tragedii nie ma, także myślę, że nie ma co narzekać. No. Jest zima, więc czego się mamy spodziewać?
Jest to jakieś wyzwanie i uczy tak naprawdę bezpiecznej jazdy.
No wiadomo, jak ktoś jeździ często, no to nie ma strachu aż takiego. Się jeździ wolno, ostrożnie, wystarczy.
Jednak instruktorzy nauki jazdy przestrzegają kierowców przed nadmierną pewnością siebie i zalecają zachowanie najwyższej ostrożności na drogach.
Warunki są dzisiaj naprawdę kiepskie. Ślisko. Na chodnikach, na jezdni, tam gdzie jest posypane, jest całkiem dobrze, ale jak miejsca nieposypane, no, trzeba naprawdę zachować szczególną ostrożność, szczególnie odległość za pojazdami, przy hamowaniu też jazda defensywna tutaj się kłania.
Także Toruński Wydział Ochrony Ludności ostrzega przed pogarszającą się pogodą i przypomina wybierającym się w podróż, że nie wszędzie na drogach regionu i kraju jeździ się tak dobrze jak po Toruniu.
W przypadku, jeżeli planujemy dalszą podróż, dalszy wyjazd gdzieś, to musimy liczyć się z tym, że gdzieś nas może zastać jakaś sytuacja, że droga będzie nieprzejezdna. Należy zaopatrzyć się w jakiś koc na drogę, wziąć ze sobą ciepłe picie, no i przede wszystkim zatankować samochód do pełna.
Prognozy pogody przewidują dalsze obniżki temperatur i jeszcze trudniejsze warunki na drogach.